Witam Was, moi drodzy. Przyszedł czas na podwiązywanie pomidorów. I dzisiaj pokażę Wam sposób najlepszy na podwiązywanie pomidorów. Ja go znam od dwudziestu lat i go stosuję, natomiast w tym roku go ulepszyłam jeszcze. O, dzięki pani Irence. Jest to ulepszony mój sposób, który jest jeszcze lepszy niż w poprzednich latach. Ale przy, przy okazji podwiązywania pomidorów chciałabym porozmawiać o tym, w jaki sposób prowadzić pomidory. Czy na jeden pęd, czy na dwa pędy. Chciałam porozmawiać o problemach pomidorów, czyli o wilkach, o um, staśmionych kwiatach, o krzywych pomidorach, czyli o, o tym, jak w, w nierówny sposób rosną, o tym, co pomidor może nam y, zrobić za psikusy, a także o podlewaniu, o nawożeniu chciałabym porozmawiać. Takie małe panaceum na pomidorka. Dobrze, mamy pierwszego pomidorka. Tego będziemy podwiązywali, ale to zaraz. Porozmawiamy na początku o tym, czy prowadzić na jeden pęd, czy na dwa pędy, czy na trzy. Odmiany wielkoowocowe prowadzimy tylko na jeden pęd. Dlaczego? Ponieważ one wytworzą duże grono, tam będzie pięć sześć pomidorów wielkich i on się będzie nam łamał i on nie, nie będzie w stanie nam wytworzyć tyle siły, żeby te pomidory wychować, żebyśmy prowadzili na dwa pędy. Pomidory średnioowocowe można puścić na dwa pędy i tak to właśnie tu zrobiliśmy. Z pędu bocznego, ponieważ z każdego kąta liściowego wyrośnie pęd boczny. I tutaj sobie puściliśmy ten pęd boczny i tutaj podwiążemy jedną, ten pęd podwiążemy jednym sznurkiem, a ten pęd podwiążemy drugim sznurkiem, traktując go jako oddzielną roślinę. Moglibyśmy ten pęd wyłamać i zrobić sobie z niego dodatkową roślinę, wsadzić obok, czy tam na jakieś inne miejsce. Można to zrobić wsadzając go tylko do wody, albo normalnie do ziemi, tylko po prostu potem porządnie podlewać. Pomidor jest bardzo żywotny, wręcz jak chwast, on sobie zawsze się ukorzeni. Natomiast ja go będę prowadziła na jednej roślinie, na jednym korzeniu, na dwa pędy. Jeżeli mamy odmiany koktajlowe, możemy puścić na dwa, trzy pędy. Jeżeli mamy więcej miejsca, można to zrobić nawet na cztery pędy, ale wtedy będzie tego wszystkiego dużo, ponieważ przy jednym krzaczku będzie trzy, cztery pędy, więc to nam się zrobi z tego wielgachny krzak. Więc ja bym wolała, żeby to jednak było puszczone na trzy pędy maksymalnie. Lepiej ewentualnie drugą roślinę obok posadzić właśnie z pędu ukorzenienia, właśnie z tego wilka. Drugą rzeczą chciałam opowiedzieć o staśmionych kwiatach. Dlatego przejdziemy do drugiej roślinki, która nie jest taka cudowna. I tu mamy pe- pe- pewne problemy, które mogą Was martwić, a mnie wcale nie martwią, ponieważ to nie jest żaden problem. To jest pęd główny.
Z pędów bocznych, z kątów liściowych wyrastają nam wilki, których będziemy się pozbywali. Ponieważ nie chcemy go puszczać na dwa pędy, bo akurat w tej dziurce są już dwie rośliny, bo tak sobie posadziłam i tak właśnie lubię uprawiać. Natomiast tutaj mamy pewien problem, bo spójrzcie, nie ma pędu głównego. Są dwa pędy główne, bo to jest wilk, a to jest dziwnie zakrzywiona roślinka. Ale najważniejszym problemem jest to, ponieważ to jest wyjątkowo gruby, dziwny, tutaj kwiatek, on ma takie mm, już zielone, więc z tego wyrośnie y, bardzo duży pomidor, większy niż powinien, y, będzie miał w środku taką piętkę albo będzie niedobrze dojrzewał. To jest staśmiony kwiat, nie warto go zostawiać, trzeba go wyłamać, ułamać, pozbyć się go, żeby roślina nie traciła y, wigoru właśnie na, tą roślinę, na, ten, na tego pomidora, bo najprawdopodobniej on nie będzie tak naprawdę zjadliwy. Te grono, ono się tutaj wytworzy i będzie no, ładnie rosło, więc tego kwiatu nie potrzebujemy, więc go wywalamy. No i co teraz zrobić, żeby pomidor poszedł jednym pędem? Trzeba wybrać, czy chcemy tego jakiegoś takiego dziwacznego, pokrzywionego, nie wiadomo co, czy chcemy puścić tym pędem bocznym wilkiem. To jest obojętne. Co wybierzecie, to będzie dobrze. Nie ma co się przejmować. To jest pomidor, on nam wiele wybaczy. Ja chcę akurat w tym pomidorze sobie stwierdziłam, że puszczę pędem bocznym, a nie łamało się. No troszeczkę się oderwała skórka, ale tutaj się nic nie dzieje. Ona sobie zaschnie i nic temu pomidorkowi się nie stanie. Tak samo stało się w tym egzemplarzu, bo to jest ta sama odmiana. I tak samo będę tutaj, tutaj oberwę tego kwiatka, bo on jest za duży, on będzie staśmiony, on nie będzie smaczny. Ten pęd jest większy, więc tego sobie wyrwę. Pourywam pędy boczne i jest pomidor gotowy do podwiązywania. O czym chciałam jeszcze porozmawiać. Jak rozmnażamy? Właśnie z pędów bocznych możemy sobie rozmnożyć dodatkowe roślinki. One nam jeszcze dadzą, dadzą dużo plonu. No i chyba przyszedł czas na podwiązywanie pomidorków. To jest ten moment. Dobra, wracamy do naszej matecznej, prawdziwej roślinki, która nam się bardzo, bardzo podobała. O tak, to jest roślinka. I teraz mam nadzieję, że mój operator będzie ładnie pokazywał, a że Wy zobaczycie. <laughs> Dzisiaj moim operatorem jest moja dziewięcioletnia córeczka Natalka. Mam nadzieję, że sobie poradzi dobrze. Podchodzimy do tego filmu już drugi raz, więc za pierwszym razem nie było dobrze. <laughs> To jest sposób, który znam od dwudziestu lat. Trzy lata temu dowiedziałam się, że nazywa się to ym, splot krawatowy. Obcinamy sobie y, kawał sznurka. Mamy końcówkę wolną i tą, tą taką długą. I teraz tą wolną końcówką idziemy od góry. Teraz przekręcamy. Musimy cały dół okrążyć. I jak okrążyliśmy ten dół, zrobiła nam się taka pętelka. I trzeba Do środeczka ten końcówkę sznureczka i zacisnąć. Jeszcze raz pokażemy, bo może nie było widać. Nie wiem, jak tam wychodzi, jak tam mój operator sobie radzi. Operator, było widać?
Było chyba.
Chyba. Co, przeszkadza listek?
Mhm, przeszkadza.
No listek, przeszkadzasz nam w filmie. Dobra. Jeszcze raz. Mamy dwa kawałki. Wolny kawałek idzie do góry, okrąża tyłem wszystko dookoła i robi nam się dziurka. I trzeba ten kawałeczek do dziurki schować i zacisnąć. I mamy pętelkę, która nam się rusza. Możemy ją dopasowywać do naszych potrzeb. Ciągnąć w ten sposób. Jeżeli pociągniemy wolny sznurek i ten, to zaciśniemy mocniej pętelkę, żeby ona nam, ten sznurek za szybko nie, nie, się nie, roz, nie rozsupał, żeby nam za, za łatwo nie chodził. Nieraz robicie tak, że tą roślinę zawiązujecie na supeł. Teraz jest ok, ale za miesiąc ta roślina urośnie, łodyga urośnie, a w miejscu, gdzie, był, gdzie była pętelka, nic nie urośnie, nie powiększy się, bo będzie na ścisk pętelka, po prostu nam się we, będzie wrzynało w naszą roślinkę. A w tym momencie, że mamy ruchomą pętelkę, to nic tam się wrzynało nie będzie. Ok. I tu zostawiamy. Teraz ten sznurek sobie ciągniemy pod liśćmi. Nigdy nie robię tak, żeby go puszczać w ten sposób, że będzie pod yy, gronem. Zawsze idę pod liśćmi. Wtedy jest bezpieczniej. Okrążamy dwa, trzy razy. Jak roślinka będzie rosła, będziemy ją dodatkowo spoko, operator, spokojnie, <laughs> nie kręcimy tak mocno. I idziemy do góry. Idziemy do góry, trzeba do góry y, zawiązać. I tu się zaczyna modyfikacja mojego sposobu. Zaczynamy tak samo. Mamy tą wolną i ten długi. Idziemy przodem. Wywijamy go z tyłu, spokojnie operator. I normalnie, tak jak poprzednim razem, wyciągnęłabym cały ten sznureczek. A ja tego nie zrobię, ponieważ jak mi się zrobiła ta dziurka, jak zrobię z niego pętelkę taką. Widzicie, zostawiłam końcóweczkę, przechodzimy na dół. O. Mamy ciągle ruchomą pętelkę, która spowoduje, że nam się pomidor nieraz obsunie, czy coś się stanie, czy nieraz nam się liść oberwie i wtedy po prostu ta cała roślina nam opada, to my możemy sobie ją podnieść bez problemu. Natomiast gdybyśmy potrzebowali w tym momencie, że musimy ten sznurek w ogóle przewiesić, cokolwiek z nim zrobić, to ściągniemy za ten, za końcóweczkę i mamy rozwiązane.
Widzicie? I to jest ta modyfikacja, której ja nigdy nie robiłam. W tym roku pani Irenka mnie tego nauczyła i uważam to za genialny patent. Czyli jeszcze raz. Operator, pokazujesz?
Mhm, mhm.
Dobrze? Dobra, jeszcze raz, panie operatorze. Mamy wolny sznurek. Okrążamy ten już przymocowany. Idziemy tyłem, tyłem, tyłem wszystko. Zrobiła nam się dziurka. I tutaj ściągamy. Pyk. Gotowe? Gotowe. Panie operatorze, mam nadzieję, że tym razem było dobrze.
Też, to, też mam taką nadzieję.
Tak? Tak udało się zrobić?
Mhm.
Wszyscy będą wiedzieli, co, jak to zrobić?
Tak.
Tak, dobrze. Także moi drodzy, jeżeli chodzi o podlewanie roślinek, ja podlewam w gorące, upalne dni raz na trzy dni, zawsze pod korzeń, nigdy po liściach. Jeżeli jest taki normalny dzień, normalny tydzień, taka temperatura umiarkowana, to nawet raz w tygodniu. Nie za często, bo tak naprawdę pomidor nie potrzebuje aż tak dużo wody. On jest w gruncie, na ziemi bardzo ciężkiej, więc on sobie poradzi. Jeżeli chodzi o ochronę przed chorobami, to w tym momencie będę pryskała opryskiem z drożdży. Pod spodem będzie link do tego, jak to robić. Jeżeli zobaczyłabym, oprysk z drożdży jest zapobiegawczy, tak naprawdę. Jeżeli już macie zarazę, to jest problem. Jeżeli jest zaraza, trzeba używać oprysku z jodyny. To też będzie w opisie mojego filmu. Link do tego, jak to zrobić, jak się zapobiegać. Ja nie używam chemii. Jeżeli chodzi o nawożenie, to yy, gnojówka z pokrzyw w tym momencie, albo jeżeli macie, to byłoby jeszcze lepsze, gnojówka z żywokostu, ponieważ żywokost ma fosfor, potas, a gnojówka z pokrzyw ma raczej tylko um, azot, który powoduje, że zastają nam liście, ale nie daje nam to dużej energii do tworzenia kwiatów. Ja mam to szczęście, że w tym roku mam kury, więc pewnie gnojówką, kurzakiem po prostu podleję sobie jeszcze, ale na razie daję im spokój, niech one jeszcze troszeczkę zawiążą parę owoców. One jeszcze nie potrzebują w tym momencie aż tyle siły, szczególnie że w ziemi dostały już bardzo dużo jedzonka. Nie chcę ich po prostu przenawozić. No i moi drodzy, pomidor jest naprawdę łatwym w uprawie warzywem. Może go zniszczyć niestety tylko zaraza. Znaczy, no nie tylko, wiadomo, że parę rzeczy, parę różnych chorób, ale największą bolączką niestety, ale pomidorów jest zaraza. E, dlatego też, jeżeli macie szklarnię albo foliak, nie zamykajcie go już. Mamy czerwiec, e, temperatury nie spadają <laughs> poniżej zera, e, pomidor dużo jest w stanie znieść, nawet gdyby było pięć stopni, to też mu się nic nie stanie, e, oczywiście na plusie. E, a pod, zamykając go na noc, powodujemy większą wilgotność. Większa wilgotność to niestety większe prawdopodobieństwo, że będziemy mieli e, zarazę.
Oczywiście obrywamy, tak, co tydzień obrywamy po jednym listku od dołu, żeby liście nie opadały na ziemię. One nie mogą mieć kontaktu z ziemią, ponieważ tam są zarodniki grzybni. Grzybni, czyli właśnie zarazy ziemniaczanej, bo to jest grzyb. Dlatego mam nadzieję, że trochę pomogłam. Mam nadzieję, że mój sposób na wiązanie pomidorów Wam się podobał, a największą mam nadzieję, że mój operator się <laughs> sprawił i że tym razem nie trzeba będzie poprawiać tego filmu. Także dziękuję za uwagę, moi drodzy. Operator, wyłącz.